Dzisiaj postanowiłem zrobić relację z parku rozrywki Hopa Lupa w Łodzi przy placu Politechniki 1, ale przepraszam, Alei Politechniki 1. I Hopa Lupa wygląda w ten sposób. Tak jest przy wejściu. Wydaje się to dosyć imponujące. Natomiast są już pewne problemy na samym początku. Zakup biletów przez internet, jest taka zakładka, ale biletu kupić się nie da. Wchodząc tutaj można wykupić pobyt na 2 godziny, nie da się na dłużej. Trzeba wyjść i kupić jeszcze raz. Stref jest kilka. Za każdym razem trzeba wyjść i od nowa kupić bilet. No troszkę to nie fajne. Bezsensowne. Nie można kupić biletu na wszystkie strefy naraz i na przykład na cały dzień. No ale zobaczymy, co tam dalej jest. Na razie wszedłem na strefę trampolin, bo będę mógł tam wejść do środka. Są jakieś strefy też dziecięce, gdzie niekoniecznie dorosłych wpuszczą. Jak znajdę coś ciekawego jeszcze, za to dogram. Tak a propos, dzisiaj jest w ogóle deszczowy dzień, a ten park jest cały zadaszony, bo on jest w podziemiach galerii handlowej. Więc na dzień deszczowy super. Zwłaszcza dla rodziny jakiejś. A to jest strefa dla maluszków. No. A tu dla trochę starszych. Można sobie wykupić szafeczkę i zostawić rzeczy osobiste. Szafeczki są zwykłe, bez zamka i zamykane. Zamykane są płatne. Nawet nie wiem ile, zapłaciłem nie wiem ile. Wszedłem na strefę trampolin. Tu już jest część płatna. No całkiem to fajne, duże. I to nie tylko trampoliny tutaj są. Bo wszystko tu jest w cenie. Jakieś zjeżdżalnie też są, zaraz zobaczę.
Jest też park linowy.